Dzisiaj opowiem Ci, dlaczego można uzależnić się od zarabiania pieniędzy. Jeżeli masz duże oszczędności, ale czujesz lęk, to ten materiał jest dla Ciebie. Zapraszam. Wyobraź sobie człowieka, który stoi na szczycie góry. Widzi przed sobą bezkresne bezpieczeństwo, stabilną pracę, odłożone pieniądze, poduszkę finansową, której wielu mogłoby mu pozazdrościć, a mimo to jego ciało wciąż jest napięte, jakby grunt pod nim miał się urwać. Dziś opowiemy o jednym z cichych uzależnień współczesności. O uzależnieniu od zarabiania pieniędzy, które nie wynika z chciwości, ale ze strachu. Strachu, że pewnego dnia wszystko runie. Że tego, co masz, nie wystarczy. Że bezpieczeństwo jest kruche jak cienka tafla lodu. Gdy lęk przebrany jest za pracowitość. Wielu ludzi żyje w przekonaniu, że jeszcze trochę, jeszcze jedna umowa, jeszcze jeden projekt rozwiąże ich lęk. Ale ten lęk nie ma dna. Jest jak studnia, do której cały czas wlewasz wodę, ale ona natychmiast przecieka w ziemię. To nie pieniądz przynosi ukojenie. Ukojenie daje poczucie bezpieczeństwa, a ono jest stanem psychicznym, nie kwotą na koncie. Co to właściwie jest? To nie jest tak, że lubisz pieniądze. To jest tak, że boisz się ich braku na poziomie, który kontroluje twoje życie. Psychologowie nazywają to Chronic Financial Anxiety lub Money Hoarding Disorder. Objawia się to tak. Masz obiektywnie dużo, ale wciąż czujesz się biedny. Każdy wydatek, nawet racjonalny, wywołuje poczucie winy lub lęk. Nie potrafisz cieszyć się tym, co masz, bo myślisz tylko o tym, żeby mieć więcej. Pracujesz ponad siły, mimo że twoje podstawowe potrzeby są zabezpieczone. Relacje i zdrowie schodzą na dalszy plan. Co ciekawe, to nie ma nic wspólnego z realną sytuacją finansową. Znane są przypadki milionerów, którzy żyli w ciągłym lęku przed bankructwem. To nie jest chciwość, to pamięć ciała, to pozostałość po traumie biedy. Skąd się to bierze? Trauma finansowa z przeszłości. Może dorastałeś w domu, gdzie brakowało pieniędzy. Widziałeś rodziców stresujących się rachunkami. A może przeżyłeś bankructwo, utratę pracy, poważny kryzys finansowy. Twój mózg zapamiętał ten ból i teraz próbuje cię chronić, nie pozwalając ci poczuć się bezpiecznie, nawet gdy obiektywnie już jesteś bezpieczny. Przekonania kulturowe i rodzinne. Pieniędzy nigdy za dużo, trzeba odkładać na czarną godzinę, nie wiadomo, co będzie jutro. Jeśli słyszałeś to przez całe życie, nawet mając milion na koncie, będziesz czuł, że to za mało.
Utożsamienie wartości z zarobkami. W społeczeństwie, które mierzy sukces wynagrodzeniem, łatwo zacząć wierzyć, że jesteś wart tyle, ile zarabiasz. Wtedy przestanie ci chodzić o bezpieczeństwo. Zaczniesz gonić za poczuciem własnej wartości. Brak innych źródeł spełnienia. Kiedy praca i zarobki są jedyną rzeczą, która daje ci poczucie kontroli i osiągnięć, trudno z tego zrezygnować. To jak uzależnienie od każdej innej rzeczy wypełnia pustkę. Jak to wpływa na życie? Prawda jest brutalna. Takie życie to nie jest życie, to przetrwanie. Tracisz czas. Te weekendy, które przepracowujesz zamiast spędzić je z rodziną, nie wrócą. Te wakacje, które odwołujesz? Za dwadzieścia lat będziesz żałował. Tracisz zdrowie. Chroniczny stres finansowy niszczy ciało tak samo jak realny brak pieniędzy. Problemy z sercem, bezsenność, lęki, depresja. Tracisz relacje. Bliscy czują się odrzuceni, niezrozumiani. Zawsze jesteś w pracy. Nigdy nie możemy nic zaplanować. Pieniądze są dla ciebie ważniejsze niż ja. I co najgorsze, tracisz sens, bo gromadzisz, gromadzisz, gromadzisz. Po co? Żeby gromadzić więcej? To jak bieżnia, z której nie możesz zejść. Lęk przed brakiem działa jak filtr. Niezależnie od tego, ile masz, widzisz tylko to, czego jeszcze nie masz. Czujesz napięcie, czujesz ryzyko, czujesz, że musisz dalej biec. W takich chwilach pieniądz nie jest już narzędziem, staje się tarczą. I kiedy nie potrafisz odłożyć tarczy na chwilę na bok, pojawia się uzależnienie. Jak z tego wyjść? Nazwij problem. Pierwszy krok to uczciwe przyznanie. Mam problem z pieniędzmi, ale nie taki, jaki myślałem. To nie jest problem ich braku, to problem lęku. Zdefiniuj wystarczająco. Usiądź i policz konkretnie. Ile pieniędzy potrzebujesz do życia miesięcznie? Ile to jest poduszka finansowa na sześć, dwanaście, dwadzieścia cztery miesiące? Zapisz to, jak już to masz, to masz. Więcej nie daje ci większego bezpieczeństwa, tylko iluzję kontroli. Szukaj korzeni. Czasem potrzebna jest terapia, żeby zrozumieć, skąd ten lęk. Może to trauma z dzieciństwa. Może wywierasz na siebie presję rodziców? Zrozumienie źródła to połowa drogi do wolności. Ćwicz świadome wydawanie. Zacznij małymi krokami. Kup sobie coś, co sprawia ci radość bez poczucia winy. Weź dzień wolny, wyjdź z przyjaciółmi. Obserwuj swoje reakcje. Lęk przyjdzie. Pozwól mu być, ale nie podejmuj decyzji pod jego wpływem. Znajdź inne źródła wartości. Kim jesteś poza swoją pracą i kontem bankowym? Co sprawia ci radość? Jakie relacje chcesz budować? Jakie hobby odkładasz na potem? Potem może nigdy nie nadejść. Postaw granice. Określ godziny pracy i przestrzegaj ich. Wyłącz powiadomienia o stanie konta. Zaplanuj wakacje i kup bilety z góry, żeby nie dało się wycofać.
Rozważ pomoc specjalisty. Terapeuci specjalizujący się w terapii schematu czy C B T mogą pomóc przepracować irracjonalne przekonania o pieniądzach. To nie wstyd, to inwestycja w życie. Jest taka cyniczna prawda. Na łożu śmierci nikt nie żałował, że za mało zarobił. Żałują czasu, którego nie spędzili z bliskimi, miejsc, których nie zobaczyli, marzeń, które odłożyli na później. Pieniądze to narzędzie, nie cel. Mają służyć życiu, nie je pochłaniać. Jeśli masz odłożone, jeśli masz stabilną pracę, jesteś w miejscu, o którym miliony ludzi marzą. Czas zacząć to doceniać, zamiast ciągle uciekać przed wyimaginowanym widmem biedy. Bezpieczeństwo finansowe to nie liczba na koncie. To spokój w głowie i tego ci życzę. Jeśli ten temat cię dotknął, daj znać w komentarzach, jak radzisz sobie z lękiem finansowym. A jeśli film był pomocny, zostaw łapkę w górę i subskrybuj kanał. Do zobaczenia.